Siemka, z tej strony Rychu199, a dzisiaj pokażę wam, jak nagrywać program, jak obsługiwać się programem Bandicam. Ok, zacznijmy od zakładki ogólne. Tutaj, w tym oto miejscu, w folderze docelowym, ustawiamy sobie, gdzie chcemy zapisywać nasze filmy. Klikamy takie trzy kropeczki i sobie po prostu wybieramy na przykład moje dokumenty, pulpit, o, na przykład na pulpit. Jeśli tutaj klikniemy, trzeba tutaj kliknąć wtedy i klikamy OK i nam się wtedy film zapisuje na pulpicie. I pozwólcie, że sobie zmienię na moje ten. No. I tutaj w tym miejscu nie polecam wam nic zmieniać. A dlaczego? <clears throat> Bo jeśli macie Bandicama niezarejestrowanego, będzie wam pisać tutaj takie coś, to nie opłaca się nic zmieniać, bo to tylko strata czasu, tak jak ja to mówię, bez limitu i tam <clears throat> sobie po prostu, jeśli macie zarejestrowanego Bandicama, ja akurat nie mam, to wtedy możecie sobie tutaj wybrać, na przykład bez limitu, czyli możecie nagrywać ile chcecie. Limit czasu nagrania, ja mam 10 minut ustawione, bo to jest niezarejestrowany, i limit rozmiaru pliku. I tutaj sobie wybieracie rozmiar swojego pliku. I tutaj macie po zakończeniu nagrywania. Ja mam nie rób nic, rozpocznij nowe nagranie, zamknij Bandicama, wyłącz komputer. <laughs> Nie polecam tego zaznaczać, bo <laughs> się od razu wyłączam. No, ja sobie ustawiam zawsze bez limitu i ok. Dobrze, przejdźmy teraz do zakładki wideo. Klikamy i tutaj mamy to jakby, czekajcie, no tutaj mamy takie jakby najważniejsze ustawienia. Tutaj mamy nagrywanie wideo. Tutaj w tym klawisz skrótu start stop. Tutaj to musi być zaznaczone, <clears throat> jeśli chcecie włączyć nagrywanie. I tutaj w tym miejscu wybieracie sobie klawisz, którym uruchamiacie Bandicama. Ja to na przykład sobie B, jak Bandicam, nie? I teraz jak będę chciał nagrać coś, to wciskam po prostu B i mi się zaczyna nagrywać. I tak samo wyłączać. Tutaj format. Tutaj nie zmieniajcie nic tak o. Bo klikacie ustawienia. Tutaj mamy wszystkie takie ustawienia. Więc tutaj wybieramy sobie rozdzielczość filmu, jaką tam chcecie. Tutaj FPS-y. Na Windows XP polecam 50 FPS-ów. Tutaj wybieracie sobie własną rozdzielczość. Przepraszam, bo nic zapomniałem. Tutaj dajecie MPEG-1. Albo tam, no nieważne. Tutaj to nie wiem, co to jest, ale ja polecam mieć na 5000. No nie wiem czemu, to jak sobie ustawiłem na 300, to miałem straszne lagi. Tutaj to w ogóle mi się zawiesiło, a tutaj mi tak idzie najlepiej. Kanały. I to jest taka zakładka dźwięki i kanały.
Tutaj ja mam ustawione na stereo, czyli że to jest nagrywanie samego dźwięku. Mono to jest nagrywanie chyba dźwięku i ten. <clears throat> I dźwięku z mikrofonu i dźwięku z gry, nie pamiętam już. Częstotliwość. Tutaj jaką tam macie częstotliwość, to zaznaczacie. Kodek. Tutaj, jeśli chcecie mieć jeszcze taką jedną ustawienie i tak to jest moim zdaniem trochę lepsze ustawienie, to zaznaczacie MPEG myślnik 1 L2. Dlaczego? No bo jak już mówiłem, pokazuje nam się kolejne ustawienia, opcja. I tutaj, jeśli mamy PCM, to nie mamy tego. Ja bardzo polecam to. I tutaj, jeśli już chcecie takie coś, wybraliście to, to zaznaczacie bardzo polecam 224. No po prostu, jeśli macie już tutaj wszystko tak jak chcecie ustawione, klikacie po prostu OK. Obraz. <clears throat> Tutaj praktycznie nic nie robimy. Tutaj format to ja mam zaznaczone na JPG myślnik HQ. Nie wiem czemu, ale tak. Po prostu nawet tak mi się dużo lepiej nagrywa. <clears throat> No i tutaj przejdźmy jeszcze do zakładki ogólnej. Jeśli na przykład to jest takie, jak to było? Jeśli macie to zaznaczone i włączacie nagrywanie, to okienko zostaje wam na pulpicie, ale jego nie widać przy nagrywaniu. Jeśli wyłączycie i włączacie nagrywanie, to to okienko automatycznie minimalizuje się tutaj, o tak jak widzicie tą kropeczkę. No i to by było na tyle. Czekajcie, jeszcze tutaj zobaczę. Aha. Tutaj bo jeśli macie ten w mikrofon, znaczy co ja mówię, tam to nie wiem co to jest. No. To by było na tyle. To było takie małe pokaz, jak tam zmienić ustawienia. Są większe, takie bardziej doświadczone YouTube, ci co nagrywają, ja po prostu więcej pokazują, ale ja jeszcze tak za bardzo nie wiem. Jeśli się filmik przydał, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie i tak dalej, i tak dalej. No, to na razie.